Witam, to znowu ja, a Wy trafiliście na kanał Projekt Da Vinci. Ostatnio zakończyłem pracę przy szufladach, zostały założone fronty. W tej chwili całe szuflady wyjechały, a ja przygotowuję listwę LEDową do montażu. Pasek LEDowy odcięty na długość, przylutowane właśnie w tej chwili zostały przewody podłączeniowe do tej listwy, no i będę mógł naklejać. Ponieważ nie chcę efektu punktowego świecenia taśmy LEDowej, do tego profilu dokupiłem sobie specjalny klosz rozpraszający i w tej chwili dodatkowo go montuję. Wcześniej na ścianie korpusu wyfrezowałem sobie też rowek po to, żeby móc schować przewód zasilający tą listwę, a zasilanie do tej listwy będę brał z górnej listwy również LEDowej, która będzie zamontowana pod blatem. I właśnie w tej chwili za pomocą kleju na gorąco montuję i chowam przewód zasilający. Aneks kuchenny praktycznie gotowy do montażu, ale ponieważ jest umieszczony pomiędzy dwoma ścianami, wpadłem na taki pomysł dodatku ozdobnika, dodatku elementu, który gdzieś podpatrzyłem. Uważam, że jest fajny, ciekawy i może przynieść fajny efekt. I zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Jedna ściana ląduje właśnie na uchwytach przy stole montażowym i zabieram się za montaż mojego elementu wykończeniowego na tej ścianie. Sklejka elastyczna to materiał, który muszę użyć ze względu na łuki, które są na tej ścianie. A ponieważ ta sklejka występuje w grubości 3 mm, dlatego muszę nakleić kilka warstw. Dodatkowo oczywiście każdą warstwę zszywaczem łączę z podłożem, do którego kleję.
Element ozdobny, wykończeniowy ścianki działowej w aneksie kuchennym. Po co to zrobiłem? Było wykończone okleiną dębową. Nie podobało mi się to do końca, nie było to ciekawie zrobione. Po prostu normalnie, najnormalniej oklejone i tyle. Natomiast teraz w tej chwili, no zobaczymy. Ten element, który jest, oczywiście będzie jeszcze zapodkładowany, podszpachlowany i będę to chciał polakierować tak, jak są polakierowane drzwiczki, czyli w białym połysku. To jest element, który podpatrzyłem w zeszłym roku na targach w Düsseldorfie. Tylko że tam były to elementy, które miały 120-150 mm szerokości. Ze względu na proporcje w aucie były dużo większe. Ja u siebie zrobiłem węższe. Zobaczymy, jak wyjdzie w efekcie, jak będzie już polakierowane. Mam nadzieję, że będzie wyglądać ciekawie, estetycznie przede wszystkim, a na pewno będzie wyglądać inaczej. W tej chwili to będzie koniec. Będę musiał poczekać i jutro będę to szpachlował i podkładował. Tak jak wcześniej mówiłem, lakierowanie u mnie już było i tak naprawdę nie miałbym potrzeby omawiania samego procesu lakierowania. Natomiast chciałbym omówić jedną rzecz. Element, który dokleiłem do całej ściany, dopiero na tym etapie jest lakierowany. I teraz co się dzieje, co jest ważne w takim procesie? Ważny jest sposób oklejania. Bo jak się okazuje, przyklejenie taśmy na prosto, polakierowanie może w przyszłości, w momencie ściągania taśmy, może oderwać tą część lakieru, która bezpośrednio przylega na taśmie. Natomiast w momencie, kiedy się okleja na wywijkę tak zwanie, czyli zostawia się zawiniętą, przy lakierowaniu grubość warstwy lakieru nie przekracza grubości taśmy wywiniętej i nie wylewa się na nią, tylko wylewa się pod nią, robi się tam odcięcie i w momencie odrywania taśmy nie mamy problemu z odrywaniem się również części lakieru. To była pierwsza warstwa lakieru, więc ja się biorę za lakierowanie dalej.
Lakier akrylowy na elemencie ozdobnym na tej ścianie działowej już wysechł, rozpuszczalnik odparował, więc mogę zacząć montować wszystkie elementy składowe na mojego aneksu kuchennego, czyli wjeżdża, mamy ściankę, mamy w tej chwili korpus kuchni, no i będziemy to wszystko uzbrajać. Weszło na styk. Będę mógł pościągać folię? Nie, jeszcze nie, z tego względu, że przyjdzie jeszcze blat, więc folię zostawię do blatu. Tak, teraz będę musiał dociąć blat. Jak już wiem i widzę, że blat kuchni jest spasowany, leży idealnie, muszę go na chwilę zdemontować, wkleić pasek LEDowy i dolutować przewody zasilające w jedną i w drugą stronę tego paska. Dlaczego? Dlatego, że zasilanie do tego paska i z tego paska w dół do paska, który jest pod naszym aneksem kuchennym. Ponieważ aneks kuchenny zmienił lekko wymiary, więc to wszystko, co jest ta szafka, która jest nad aneksem kuchennym, również musi ulec przebudowie. No i tutaj się zaczęło, okazało się, że za szybko chciałem, zepsułem jedne drzwiczki, front tych drzwiczek, no i muszę zrobić od nowa. Forma, którą zrobiłem wcześniej, korzystam z niej, no i będę kleił nowe drzwiczki. Do wykonania tych drzwiczek wykorzystuję oczywiście sklejkę elastyczną 3 mm, ale tu mam taką nowość. Wklejam sobie w miejsce, gdzie będą zawiasy, wklejam sobie zwykłą, twardą sklejkę jako wzmocnienie właśnie pod te zawiasy. Ponieważ u mnie w całym kamperze wszystkie drzwiczki są, w tych szafkach górnych są łukowe, wcześniej wykonałem właśnie tą formę i w tej chwili korzystam do woli z tego, że mogę skleić drzwiczki łukowe właśnie na tej formie. Po posmarowaniu i włożeniu wszystkich warstw sklejki zamykam formę, ściskam ściskami stolarskimi i zostawiam na 24 godziny do związania kleju.
Drzwiczki dorobione, polakierowane. Zaczynamy ostatni etap przy zabudowie kuchni, czyli właśnie montujemy komplet drzwiczek do szafek górnych. Ponieważ przy demontażu aneksu kuchennego musieliśmy rozebrać troszeczkę więcej, więc w tej chwili to troszeczkę więcej musieliśmy również poskładać. Tak prezentuje się cały aneks kuchenny z nowym elementem ozdobnym na ścianie działowej. Na dzisiaj to będzie wszystko. Na kolejne prace przy budowie kampera zapraszam za tydzień na kanał Projekt Da Vinci.